W Chorzowie uroczystości upamiętniające dziewięćdziesiątą szóstą rocznicę odzyskania niepodległości rozpoczęły się mszą świętą w kościele Świętej Barbary. Następnie goście, kompanie honorowe, poczty sztandarowe, delegacje stowarzyszeń i organizacji oraz mieszkańcy przeszli pod pomnik Powstańca Śląskiego. Na miejscu odegrano hymn i podniesiono flagę państwową.
jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Rada Regencyjna przekazała władzę nad wojskiem Józefowi Piłsudskiemu, powierzając mu następnie misję utworzenia rządu narodowego. W ciągu kilku następnych dni, po stu dwudziestu trzech latach rozbiorów, odrodzone zostało państwo polskie. Dziś, wspominając tamte wydarzenia, oddajemy hołd bohaterom walk o niepodległość naszego kraju, bohaterom powstań listopadowego i styczniowego, żołnierzom walczącym na frontach pierwszej wojny światowej oraz powstańcom wielkopolskim. Szczególnie ważna jest dla nas postawa synów ziemi śląskiej, wśród których nie zabrakło chorzowian walczących w kolejnych powstaniach śląskich. Chylimy czoła przed żołnierzami, którzy walczyli na frontach drugiej wojny światowej i Powstaniu Warszawskim. Pamiętamy o tych, którzy zginęli lub ucierpieli w imię obrony ideału Solidarności oraz w walce z międzynarodowym terroryzmem.
Po okolicznościowych przemówieniach złożono kwiaty pod pomnikiem. Po części oficjalnej uroczystości można było podziwiać pojazdy wojskowe.
Sprzęt pokazujemy po to, żeby uatrakcyjnić to święto, bo nie tylko na podstawie patriotycznych wystąpień, odegrania hymnu, ale coś dla ludzi, którzy przychodzą na te uroczystości, też się im należy. Nie na co dzień można zobaczyć, nie wszyscy wiedzą, że takie muzea funkcjonują i nie wszyscy mają możliwość zobaczenia tego, co jest dzisiaj współczesne, czyli Rosomaka.
Tego samego dnia w Starochorzowskim Domu Kultury odbył się koncert pieśni patriotycznych. Na scenie wystąpiły chóry mieszane Lutnia, Gwiazda i Seraf oraz chór męski Śląsk.